Rozmowy przy kawie, Krzysztof Bąk, dzień dobry. Dziś Państwa moim gościem jest pani Helena Hatka, wojewoda lubuski. Dzień dobry, pani wojewodo.
Dzień dobry.
Pani wojewodo, jedenastego maja w Gorzowie odbędzie się międzyrządowa polsko-niemiecka komisja. Ona się odbywa przed jubileuszem właśnie dwudziestolecia podpisania traktatu polsko-niemieckiego. Jaki jest cel tej komisji? I dlaczego Gorzów? Może zacznijmy od, od tego, dlaczego Gorzów.
Komisja przez te dwadzieścia lat swoje posiedzenia odbywała w różnych miejscach. I mamy to szczęście, że udało się przekonać przewodniczących komisji, przewodniczącego polskiego, czyli ministra Stachańczyka, ale też przewodniczącego ze strony niemieckiej, że najlepszym miejscem, gdzie ta wyjątkowa komisja, bo zwołana z okazji dwudziestolecia podpisania przez Polskę i Niemców traktatu o współpracy dwadzieścia lat temu, właśnie powinna odbyć się w województwie lubuskim i właśnie powinna odbyć się w Gorzowie Wielkopolskim. Myślę, że dla naszego województwa to jest i dla Gorzowa, to jest historyczny też moment, bo ja nie pamiętam takiej sytuacji, żeby tak ważne wydarzenie miało miejsce w naszym województwie i w Gorzowie Wielkopolskim. Komisja międzyrządowa ustalona traktatem o współpracy między rządem federalnym Niemiec i rządem Rzeczypospolitej Polskiej dwadzieścia lat temu rozwiązała przez dwadzieścia lat wiele trudnych problemów i to i ważne, podsumowujące posiedzenie odbędzie się właśnie w Gorzowie. I co istotne, to, to posiedzenie też będzie poświęcone planom na następne lata.
No właśnie, bo to dwadzieścia lat to jest taki okres, żeby podsumować, ale oczywiście też zaplanować. A jakie plany, pani wojewodo?
Może najpierw cofnijmy się, co komisja uporządkowała. Przypomnijmy sobie, jak dwadzieścia lat temu relacje polsko-niemieckie były trudne. Ile obszarów wymagało uporządkowania. Jak potem przez następne lata widzieliśmy, jak ta współpraca przebiegała coraz bardziej intensywnie i nawet bardzo często miała charakter takich kontaktów sąsiedzkich. A bardzo intensywnie w naszym województwie rozwijała się współpraca pomiędzy Landem Brandenburgia i województwem lubuskim. Tak ze strony rządowej wspomnę, jak Polska wchodziła do strefy Schengen w dwa tysiące siódmym roku, to jednocześnie na terenie naszego województwa w Świecku otwarty został punkt kontaktowy, gdzie współpracują z sobą służby policyjne, wszystkie służby Przede wszystkim polsko-niemieckie, ale przede wszystkim policyjne.
Polskie i Niemiec.
I w tym punkcie kontaktowym, w miejscu tym, w takim centrum, gdzie zbierają się wszystkie informacje, to było takie miejsce, gdzie na roboczo policjanci z Polski czy z Niemiec współpracują. Kolejna istotna sprawa to likwidacja granic. Znaczy granice są, tylko
Ale już nie musimy przechodzić kontroli.
i nie ma tej kontroli. Sama działania związane z przekazaniem majątku starostom w przypadku naszej strony polskiej, porządkowanie tych spraw związanych z wejściem z Polski do strefy Schengen, to też wymagało raz uporządkowania prawa, bo musimy sobie uzmysłowić, że prawo polskie i niemieckie w różny sposób rozwiązuje kwestie, nawet takie prozaiczne. Ja panu redaktorowi powiem o sprawie, którą obserwowałam jeszcze w roku dwa tysiące siódmym, przez którą miałam dużo problemów. Proszę sobie wyobrazić, że pomiędzy Gubinem a Guben jeszcze przed rokiem dwa tysiące siódmym został zbudowany most Kładka. Bardzo piękny most za, za pieniądze niemieckie. Ale tak, w świetle prawa niemieckiego to był most, który został zbudowany prawidłowo, zgodnie z prawem. W świetle prawa polskiego to była samowola budowlana. I pojawił się potworny problem w kontaktach międzynarodowych. Pamiętamy wszyscy, jak napięte były stosunki między Polską a Niemcami w dwa tysiące siódmym roku, a strona niemiecka chciała na tym moście, żeby tam się odbyły uroczystości. I mieliśmy ogromny problem, żeby sobie z tym poradzić. Dzięki też
No tak, bo dla nas, tak jak pani powiedziała, dla nas to była samowola.
Była to samowola budowlana. Inspektor nadzoru budowlanego chciał zamknąć ten most. Niemcy mówią, a my chcemy tam, żeby uroczystości się odbyły i był duży problem międzynarodowy. No, w tej chwili problem jest rozwiązany. Ten most został wpisany do, jako załącznik do umowy międzynarodowej, ale nie było to łatwe, panie redaktorze. Właśnie taka komisja międzyrządowa bardzo nam pomogła w tym, żeby umowa międzynarodowa została w tym zakresie zmieniona. Dzięki temu ten most jest legalny i to nie od dzisiejszego dnia czy od dnia podjęcia takiej decyzji formalnej, tylko jego legalność jest zagwarantowana umową międzynarodową. Jeszcze inne sprawy zostały uregulowane, na przykład budowa mostów kolejowych. A jeżeli my chcemy z sąsiadami mieć dobre takie kontakty codzienne, to też sieć kolejowa powinna być spójna z sobą, a żeby było, mogła być spójna, muszą być mosty. Kwestia budowy normalnych mostów, kwestia koordynacji sieci komunikacyjnej kolejowej, drogowej. Już na przykład autostrada A dwa, która w tym roku będzie już częściowo otwarta, ona może w tym roku nie będzie bezpośrednio połączona z autostradą po stronie niemieckiej w Brandenburgii, ale w późniejszym czasie będziemy mogli szybko dojechać do dawnego przejścia w Świecku, a przejechać wolniej przez most i potem szybko jechać zgodnie z przepisami niemieckimi autostradą niemiecką. To tak sobie łatwo się nie pojawiły takie rozwiązania. Trzeba zmienić przepisy, skoordynować te przepisy. Oczywiście ułatwiają nam to uregulowania Unii Europejskiej, które dążą do koordynacji prawa, ale w pewnym zakresie. Nie do końca wszystkie przepisy muszą być w szczegółach takie same. I właśnie ta komisja, która działa poprzez cztery komitety, porządkuje sprawy prawne, wskazuje, które obszary wymagają koniecznie w danym krótkim czasie uporządkowania, wywiera naciski na rządy, na samorządy i krok po kroku porządkuje. Nieraz wydawałoby się, że sprawy, które, które nie dało, nie da się normalnie uregulować, uporządkować.
Czyli po raz dwudziesty drugi komisja się zbiera, tym razem w Gorzowie i to, tak jak pani powiedziała, to będą też, będzie mowa o tych planach na kolejne lata, na te kolejne na przykład dwadzieścia lat.
Tak. Tak, komisja ustaliła, oczywiście kierując się pracami komitetów, bo wcześniej odbyły się robocze dwa komitety również w naszym województwie, Komitet do Spraw Współpracy Międzyregionalnej i Komitet do Spraw Współpracy Przygranicznej, które to komitety, szczególnie Komitet do Spraw Współpracy Przygranicznej, określił najistotniejsze cele i priorytety na najbliższe lata. On na przykład podkreślił, że należy w komunikację kolejową między Gorzowem, a właściwie Poznaniem, Szczecinem, bo przez Gorzów między innymi pociągi powinny przejeżdżać, należy Gorzów połączyć z Berlinem.
Tego nam brakuje.
Tak, ale pamiętając, że Gorzów musi być też tak świetnie, a może wcześniej połączony z Warszawą, bo stolicą Polski jest Warszawa. I to znalazło się w priorytetach, w celach strategicznych tego komitetu i to będzie, nad tym będzie dyskusja właśnie w czasie tej komisji. W przypadku południa województwa mówiło się o połączeniu Wrocławia z Berlinem poprzez Żary Żagań. I to też jest rekomendowane przez komitet. Mamy nadzieję, że komisja rekomenduje to jako ważne, ważny cel, ważne zadanie dla rządu polskiego i niemieckiego. Ponadto ważne, ważna jest współpraca transgraniczna przy zapobieganiu i zwalczaniu skutków klęsk żywiołowych.
Żywiołowy.
My w ubiegłym roku mieliśmy modelową współpracę z, z Landem Brandenburgia, ale już w, ta, w ubiegłym roku ja przekonałam się, ale myślę, że strona niemiecka również przekonała się co do tego, że należy zmienić umowy międzynarodowe, które dotychczas obowiązywały. My po prostu, u nas sprawdziła się bezpośrednia współpraca stała, codzienna. My w maju i w czerwcu po prostu wymieniliśmy się naszymi współpracownikami. Współpracownik pana premiera był członkiem mojego zespołu do spraw zarządzania kryzysowego, a mój współpracownik był członkiem zespołu do spraw zarządzania kryzysowego premiera Brandenburgii, co spowodowało, że natychmiast informacja była przekazywana stronie niemieckiej, a ze strony niemieckiej do nas i nie mieliśmy żadnych problemów, jeżeli chodzi o komunikację, przekazywanie sobie informacji, a co za tym idzie natychmiastową pomoc, jeżeli by taka potrzeba była. I my cały czas, ja szczególnie, werbalizuję konieczność zmiany umów międzynarodowych w zakresie, uściś-, w zakresie zwalczania i zapobiegania skutkom klęsk żywiołowych po to, żeby była bezpośrednia komunikacja pomiędzy wojewodą i premierem landu. Oczywiście Warszawa musi być informowana o tym, jak wygląda sytuacja.
No ale to my musimy tutaj bezpośrednio właśnie współpracować
Oczywiście. No i należy pamiętać, że partnerem dla premiera landu jest wojewoda, oczywiście w zakresie, za który odpowiada, w zakresie, za który odpowiada marszałek, z kolei tu jest kooperacja i współpraca. Zdarzało się w przeszłości, ale już nie ma tego typu sytuacji obecnie, że nadmiernie koncentrowała się współpraca międzynarodowa na marszałku, a zapominano, że rząd, wojewoda mają ogromny obszar odpowiedzialności, który wymaga też uregulowania, nie tylko na zasadzie umów międzynarodowych, ale też um, uporządkowania w komunikacji na przykład pomiędzy wojewodą a, a, a premierem. Poza tym ważne jest, i to sygnalizuje nowy Komitet do Spraw Współpracy w zakresie edukacji, on powstał w Schwerin w ubiegłym roku. Ważne jest, żeby uściślić współpracę w zakresie na przykład promowania języka sąsiada. Ważne, żeby Niemcy chcieli się uczyć języka polskiego, a Polacy niemieckiego, ale to wymaga uporządkowania statusu nauczycieli, którzy będą uczyć.
polskiego, a my niemieckiego.
A po drugie, naprawdę trzeba ożywić współpracę pomiędzy szkołami. Należy oczywiście przygotować się dobrze do sytuacji, która miała miejsce pierwszego maja bieżącego roku, czyli swobodnego przepływu naszych pracowników do Niemiec. Myślę, że trzeba stworzyć punkty informacyjne. No i co jest ważne, jeszcze bardziej od-, powinniśmy się otworzyć na naszych sąsiadów z Niemiec. Myślę o ożywieniu relacji takich międzyludzkich i o ożywieniu współpracy w zakresie turystyki. Oczywiście w sposób naturalny Land Brandenburgia rywalizuje z nami, bo ma podobne atuty, jeżeli chodzi o walory krajobrazowe czy atrakcje turystyczne. Ale myślę, ja cały czas to głosiłam, również na forum komisji, że nasza rywalizacja w tym zakresie powinna mieć zdrowy charakter. Także wiele dobrego przed nami, a już nie jesteśmy kopciuszkiem i nie mamy takiego przekonania, że jesteśmy takim gorszym sąsiadem przy naszych sąsiadach z Niemiec, tylko jesteśmy pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej, pełnoprawnym sąsiadem, który ma dużo do zaoferowania.
Ale pani wojewodo, ja odnoszę wrażenie, że to właśnie Niemcy chętniej przyjeżdżają do nas, bo im się ten region, województwo lubuskie, które jest tak zalesione, bardzo podoba.
Panie redaktorze, panie redaktorze, za mało.
Polacy rzadziej chyba jeżdżą do... Za mało.
Za mało mamy jeszcze gości z Niemiec, z innych krajów. Jesteśmy sobie temu winni, bo mamy jednak ciągle jeszcze za małą infrastrukturę, szczególnie w terenie, bo może w dużych miastach więcej jest hoteli i można tutaj łatwiej znaleźć nocleg, ale musimy ożywić turystykę, która będzie przyjazna dla naszych gości, którzy przyjadą, przyjadą do nas pojeździć na rowerze. Mamy dużo pięknych szlaków. Przyjadą do nas popływać po naszych rzekach, chociaż my mamy ambicje takie i tutaj to będzie przedmiotem komisji międzyrządowej, żeby rzeka na przykład Odra była nie tylko atrakcją turystyczną dziką, tylko stała się rzeką, którą można żeglować. Trzeba tą rzekę pogłębić, a na odcinku granicznym pomiędzy Polską a Niemcami to wymaga zgody w postaci umów międzynarodowych. A niech mi pan wierzy, że rozmowy nie są trudne, łatwe z naszymi partnerami niemieckimi.
I dlatego między innymi Komisja Polsko-Niemiecka będzie międzyrządowa mogła się tym zająć.
Tak, bo jak będziemy mieli takich gości, ja będę miała okazję powiedzieć o naszych podstawowych problemach. Będę miała więcej czasu jak normalnie, żeby o tym mówić. Podkreślę, jak ważna dla nas jest rzeka Odra i żeby ona była możliwa do żeglowania nie tylko dla kajaków, ale też dla dużych jakichś jednostek pływających. Podkreślimy, że to, że województwo lubuskie jest pokryte lasami w ponad pięćdziesięciu procentach, nie oznacza, że my mamy, nie mamy ogromnego potencjału, jeżeli chodzi o inwestycje biznesowe, ale też jesteśmy otwarci na inne obszary. Podkreślę, mam, że będziemy mieli modelową sieć dróg, bo przecież niedługo zostanie zakończona budowa autostrady A dwa i naprawdę intensywnie budowana jest trasa szybkiego ruchu S trzy.
S trzy.
Będę miała okazję wyeksponowania mocnych stron naszego województwa, żeby potem, jak będą prowadzone dalej trudne rozmowy, a mówię, będą dotyczyły sieci komunikacyjnej, rozwoju kolejnictwa na terenach przygranicznych, sieci dróg na terenach przygranicznych, naszej, naszej, naszego miejsca we współpracy z Berlinem, a my musimy przede wszystkim myśleć o naszym interesie polskim, o naszej racji polskiej stanu, bo Niemcy doskonale zdają sobie sprawę z tego, że jak maksymalnie otworzą, maksymalnie zachęcą inwestorów, żeby u nich inwestowali, a u nas będzie mniej tych inwestycji, no to oni będą mieli większe korzyści finansowe. My w pierwszej kolejności musimy myśleć o naszych interesach, na przykład o korytarzu C T C, w ramach którego mieści się trasa szybkiego ruchu S trzy. Sieć kolejowa powinna być rozwinięta, to ta słynna Odrzanka. Ponadto naprawdę będziemy dyskutować poważnie, żeby rzeka Odra nie była tylko atrakcją turystyczną, co chcieliby nasi partnerzy niemieccy, ale żeby była drogą wodną, którą wykorzystujemy na przykład do przewożenia towarów. Także trudne rozmowy dotyczące sfery gospodarczej, od której będzie zależała przyszłość naszych dzieci i wnuków, będą się toczyły w ciągu najbliższych miesięcy. I my, Polacy, musimy myśleć o polskiej racji stanu, dlatego też świetnie, żeby było połączenie kolejowe Gorzowa z Berlinem, ale ważniejsze jest świetne połączenie Gorzowa z Warszawą.
Z naszą stolicą.
Tak.
Ale komisja, to dla, dla Gorzowa jest chyba bardzo ważne wydarzenie polityczne, że tutaj, bo Gorzów może zyskać, prawda?
Oczywiście, to będzie okazja, żeby pokazać Gorzów, pokazać nasze województwo. Jednym z punktów w tej komisji, a naprawdę mieliśmy konkurencję w postaci województwa zachodniopomorskiego i województwa dolnośląskiego. Te dwa województwa chciały, żeby ta komisja odbyła się i jak, jak komisja się odbędzie w Gorzowie, to będziemy mieli więcej czasu, żeby pokazać Gorzów i to w środę zrobimy.
Komisja by...
Będziemy mieli więcej czasu, żeby powiedzieć o naszym województwie. I myślę, że my wszyscy z województwa lubuskiego powinniśmy ten czas maksymalnie dobrze wykorzystać, ale też dla nas, Lubuszan, to jest powód do dumy, że ta wyjątkowa komisja, która podejmuje tak ważne decyzje w tym ważnym dla siebie momencie, Zdecydowała się mieć obrady właśnie w województwie lubuskim i w Gorzowie Wielkopolskim i myślę, że powinniśmy być z tego dumni.
A dokładnie w Gorzowie. Bo to będzie promowało nas i korzyści z tego na pewno będą w przyszłości.
Łatwiej będzie, panie redaktorze, mówić o naszych sprawach w przyszłości, jak członkowie komisji zobaczą naocznie nasze województwo.
O to chodzi.
A wierzcie mi państwo, że nieraz rozmowy są bardzo trudne i dyskusje są nad, nad, nad zdaniami, bo każde zdanie z tych komunikatów, które są wydawane po, na, po posiedzeniu takiej komisji, ma wartość i ma, przekłada się na zmianę prawa i na um, uregulowania, na które, które mają wpływ na, na życie nieraz miliona, milionów ludzi.
Liczymy na to, że będzie nam się dzięki temu lubuskie województwo rozwijało i Gorzów też, i, i zyska.
I zyska, mam też taką nadzieję.
Dziękuję pani wojewodo za przybycie do studia. Pani Helena Hatka, wojewoda lubuski, była państwa moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Krzysztof Bąk, do zobaczenia. jedenastego maja komisja w Gorzowie.